Witam wszystkich, a dziś taki zestawik C trzysta sześćdziesiąt trzy P z rozsiewaczem, lejkiem, tylko troszkę zmodyfikowanym, gdyż tu nie ma talerza. Jest ta nowa przekładnia mała, o, chyba trzysta złotych ona kosztowała. Jest zrobiona taka rurka, żeby się ładnie sypało. Urządek. Sypałem tu troszkę nawozu, ale akurat zaczyna kropić. Miałem, że tam jeszcze koło owsa, co są wsadzone te pięć rządków, wyrzucę dzisiaj, ale chyba trzeba uciekać, bo jak mi to zmoczy, nie ma dużo, ale jak zmoczy, to później się skała zrobi. Temat na C trzysta sześćdziesiąt jest na osobny odcinek, gdyż on jest troszkę przerobiony, jak widać, ale o tym kiedyś indziej. Te ujęcia były kręcone w czasie, kiedy kręciłem filmik o Landinim i agregacie, ale niestety gdzieś mi się ten materiał zawieruszył i nie został dodany do poprzedniego filmiku, więc wrzucam to tu. Mniej więcej z taką prędkością jeździłem i tak, yy, tak działał właśnie ten agregat. Dalsza część filmiku będzie przedstawiała, jak rozrzucam nawóz C trzysta sześćdziesiąt trzy P z tym rozsiewaczem zmienionym.
Dzięki za uwagę, na dziś to wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału, do polubień, do udostępniania filmików. Trzymajcie się. Cześć!